Myślę, że wytrzymaliśmy przede wszystkim psychicznie w związku z tym, że pierwszy mecz przegraliśmy, więc to był obowiązek po prostu wygrać drugi mecz. Mówiliśmy sobie w szatni przede wszystkim to, że jeżeli wygramy ten drugi mecz, to trzeci zdecydowanie nas poniosą kibice, własna hala i będziemy silniejsi. Mieliśmy zdecydowanie większą przewagę, jeżeli osób grających w tych trzech meczach. Mamy szeroką kadrę, co wiedzieliśmy to od początku sezonu, że każdy będzie ważny i mogliśmy odpowiednio rozłożyć siły, co myślę, że to było najważniejszą przyczyną naszego zwycięstwa, ale także duża cierpliwość i siła taka wolicjonalna naszego zespołu. Byliśmy jednością i zdecydowanie wygraliśmy i pokazaliśmy to charakterem. A co mogę powiedzieć na przykład na temat przeciwników, to zdecydowanie zabrakło im pokory w tych wszystkich meczach. Dużo mówili przed meczami, że chcą na nas trafić, że dobrze im się gra z nami, więc myślę, że pokazaliśmy naszą siłę i charakter. Przegraliśmy małe bitwy, ale wojnę na koniec wygraliśmy. Nieważne co się dzieje tak naprawdę w sezonie zasadniczym, play-offy to jest kompletnie inna faza rozgrywek. Myślę, że niektórzy dopiero mają pierwszy raz do czynienia w tym w Polsce, więc nie wiedzieli do końca, jakie to jest ważne. Nieważne są rezultaty, bo oni wszyscy zapomną z sezonu zasadniczego, a play-offy by po prostu wyłonią najlepszych i tak było w tym momencie. Cel został zrealizowany, więc przed sezonem mówiliśmy, że to musi być minimum czwarte miejsce i tak już się stało. Teraz nic nie musimy, tylko możemy. Myślę, że zagramy na maksimum w tych meczach i będziemy chcieli walczyć o wejście do finału. Wiadomo, że przeciwnik jest bardzo mocny. Wiemy o tym doskonale. Graliśmy już wiele razy z Rekordem. Staramy się na pewno wykorzystać to, że pierwszy mecz gramy tutaj w Lesznie, więc na pewno postawimy do ciężkie warunki dla przeciwnika i to będzie dobry mecz dla kibiców.